No widzowie, muszę wam coś pokazać.
Pokój śliwa razem ze sztosem.
Damn!
God damn! God damn!
Damn! God
Roz,
Nie.
Przecież
Fajne, to jest fajne.
Dobra, co? Ale jakie jest wielkie, ja wam pokażę, jakie to jest wielkie.
Ej, to jest k- duże w widzę w porównaniu do twojej klaty.
Kurwa, patrz to. Tutaj macie za sto koła, ale to jest za mój kanał.
No to rzeczywiście wiedzą, no. Bo k***a, jak przycisk krzywo wygląda sto koła.
Patrzcie, a to jest za bańkę. Kurwa, wielkie. Dobrze za... co? Dobrze za... co?
A wiesz, że tam jest, a wiesz, że tam jest serio złoto?
No to nie wróci już. To mam to w... To jak co, to nie mówcie rzeźnikowi. Także chciałem wam widzowie serdecznie podziękować tutaj za złoty przycisk, to wszystko dzięki wam. Dziękujemy wam bardzo, doceniam was bardzo serdecznie i pamiętajcie zawsze Bungee. Nie no, pokażę wam ten stolec, nie? Patrzcie, co się stało z tym. Patrzcie to. Uwaga. Patrzcie to. Patrzcie,
Siemasz, Bandura!
Ja p***le, ale ściek.
Rdza tam zaraz będzie.
Ale, ale ściek.
jest?
Nie.
Co to jest, stary, nie?
To lutował chyba ten, tuszol bez kitu, kurwa. To już lepsze mieliśmy nagrody za ten, za turniej w FIFA, kurwa.
Nie, to lepszy mi wręczył strugarek. Winner. O k***a, ziemniaki.
Ten paku, co se Giuseppe wrzuca k***a, do mikrofali.
Nowy MasterChefa, dwunasta edycja zostaje...
To jest MasterChef, a już za chwilę wielki finał. Największe kulinarne talenty zawalczą o swoje marzenie. Na tę chwilę od tygodni czekali też jurorzy, którzy od początku obserwowali i podziwiali talent tej wspaniałej czwórki.
Dzień dobry, kucharze. Oto, słuchajcie, wielki
I nowoczesną kuchnię chyba jeszcze nie mieliśmy. To będzie najlepszy finał MasterChefa.
Wiadomo, że MasterChef może być tylko jeden. Powodzenia, niech wygra najlepszej w końcu.
czterdzieści pięć minut. Błagam, żeby to było wasze wspaniałe wystąpienie kulinarne.
Dobra, zaklepuję to, zaklepuję to, zaklepuję to, zaklepuję to. Pierwszy, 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 pierwszy. Wynajmuję restaurację, całą kuchnię w restauracji. Dostajemy, wylosujemy danie, jakie mamy ugotować i losujemy to danie i gotujemy je na streamie. Dziękuję bardzo. S, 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 S. Uczestniczy oczywiście X, Merghani, Emerginold, Tuszol oraz ja.
Trzy, dwa, jeden, start!
Tutaj są kiełbasy, musztarda, ketchup, yy, rzeczy
Nowaczek, dziękuję za prime. No Next za daleko mieszka, jeżeli chce, to zapraszam.
wytrawne. A tutaj słodkie przekąski, żelki,
Wiesz, że pięciu streamerów mówi o tym w ciągu ostatnich kilku lat?
nachosy.
Potrzebny nam nóż? Przydałby się jakiś.
Przydałby się jakiś, no.
Rozpoczyna się konkurencja, która wyłoni dwunastego MasterChefa.
Debile.
Czas wyciągnąć wszystkie asy z rękawa.
My wymagamy dzisiaj top, top, top. I będziemy chcieli, żeby przygotowali się coś wyjątkowo dzisiaj.
No, powiedz mi, co się...
Pierdolę, i myślicie, że jest to możliwe, żebym ogarnął tego pana na streama? Jestem z BUNGEE.
Danie, którym możecie zaskoczyć każdą kobietę, mamę, babkę, dziewczynę, siostrę, kogo tam chcecie sobie zaskoczycie, bo jest mega dobre.
Właśnie Śrubki.
Z tej strony kucharz, pro, pro, pro. Będzie taki żurek, że he.
Brzmi wspaniale.
Takiego żurku nie widzieliście, bo to jest żurek, pro, pro, pro. I sznycel, pro, pro, pro.
Ciekawa koncepcja.
Ja dole, dobra, nie no, Łysy Pro musi wrócić do internetu, nie? No nie ma, no nie no, do dzisiaj Kuba powiedział mądrą rzecz, nie? Łysy Pro jest zajebek teraz.
Denerwujesz się bardzo?
Powiem tak, stresuję się
Lubię to, Patryk. Lubię.
Będzie zupa tajska w moim wykonaniu. Są różne przepisy zupy tajskiej, można ją robić na wiele spoko- sposobów. Ja ją robię po swojemu.
Były, były.
Yy, powiem tak, dawno jej nie robiłem, chyba z dwa lata jej nie robiłem, nie no, z półtora roku. Nie wiem jak wyjdzie, nie wiem czy pamiętam przepis, bo lecę wszystko z głowy.
Widać, że przed teściem był, co?
Yy, ale zobaczymy co będzie.
Robimy dzisiaj konkretną, widzowie, prawdziwą włoską pizzę.
Jeszcze w tym tygodniu rozpoznani złamania małoletnich gangsterów z ekipą
No.
Dobra,
znajomych kiboli i Łysym Pro tak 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 zrobimy.
Co, indukcja? Nie podpowiadaj.
Owy produkt gnieciemy. Gnieciesz, gnieciesz.
No. Ej, stresuję się bardziej niż jakbym normalnego streama robił, nie wiem, chodzi, nie?
Dobra, indukcja. To jest dla debili, więc to... Nie działa. O.
O.
Działa. Guzik.
Otwierasz. Wsypujesz. Wsypane.
Zaczniemy od krewetek.
Widzowie, ten obiad nie udałby się oczywiście, gdyby nie dzik.
Nie mam bułki.
Pier... Dzika z kofeiną do żurku.
Dobra, na pewno masło idzie w połączeniu z mąką.
Kucharze, minęło piętnaście minut, do końca tej konkurencji zostało wam trzydzieści.
Mamy pokrojone warzywa. Co do przyprawiania tego, to będzie nam potrzebny tylko sól i pieprz.
David, dziękuję za dziewiąty.
Jeszcze cztery minuty zupa, jajko.
Bardzo duże jajko.
Oj, wygląda to ciasto.
Krewetki kur... smażysz.
Ja nie mogę to oglądać, kurwa.
Y, odkładasz je potem usmażone na bok.
Jak mam przykryć garnek? Bez kitu. A wiecie, co jest najgorsze, nie? Wiecie, co jest najgorsze? Że mnie to kurwa serio bawi, nie? Jajko. Barbara!
I potem jedziemy po kolei.
Nic widzowie, jeszcze z rok, jeszcze z rok ja coś odezwę, to powiecie tak, czy... Ty jesteś r***ny. Dlatego myślę, że jeszcze rok i idziemy na kika. <laughs> I ja już będę miał żarty jak mój stary.
I cebula, tak dalej, wszystko.
Oj, o kur... jaka gęstuwa to jest, serio. Dobra, styknie tego, bo to jest obrzydliwe akurat.
Tak ma być? Co? Ej, Michał, gdzie się oka włącza? Dziękuję, Lord Benek z jedenasty. Palimy się. To biały motor jest ojca.
Kucharze, kucharze, dziesięć minut do końca.
A już po przerwie.
Co ty zrobiłeś?
A takie ciastko śmiecie!
To nie jest tak źle.
Serio?
Kucharze, kucharze, dziesięć minut do końca.
Oj. Oj. Jak to siądzie kur... drabinką.
Dawaj wira, wira, no.
Smakuje, my to robimy.
I ostatnia minuta. To się robi gorąco już.
Siema da, siema Bielik.
O k***a, ziemniaki. Jajko jest, muszą być ziemniaki.
I na talerze wszystko już ma być smacznie udekorowane, przyprawione, ale...
Ja pierdolę. Ziemniaki.
Pomidorki koktajlowe oraz... To nie jest parmezan.
dziesięć, dziewięć,
A! Oliwę wylałem na wagę.
osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i stop!
Podpisów?
Oj chuj, poleciał ziemniak.
A spróbowałeś tego smak?
O k***a, jakie gorące.
Ej, nie próbowałem nigdy takiej zupki, nie? Z majonezem.
Co ty zrobiłeś?
A takie ciastko śmiecie!
Żartowałam. Pycha.
To nie było nic, co, co my byśmy chcieli jadać na co dzień. To nie było nic, co powinno się znaleźć w tym programie.
Aha.
Nie.
No na moje jest dobrze, nie?
Ale my jesteśmy w MasterChefie, potrzebuję trochę więcej.
Kurwa, nie ma składników w lodówce, tak bez pomysłu.
To nie jest tak źle.
Serio?
To jest bardzo źle.
Kondonie, jak się robi ciasto, to chyba trzeba poczekać.
Brakuje mi tutaj przyprawy,
Ja pierdolę, alien gdzie na suba.
Serem.
W tym paku, co se Giuseppe wrzuca k***a, do mikrofali.
Hit.
Kogo on wyzywał wtedy?
No mnie w takie coś, chodzić nie widać. Dwie godziny pizzę robisz?
Żryj i mów szczerze.
Ja.
Jak nie będzie smakować, trudno, powiedz szczerze. Czosnek, czerwona cebula, yy, boczek, yy, su- suszone pomidory i szpinak.
Mhm. Zajebiste. Kurczę. To jest syf. Po prostu syf. To nie ma żadnego smaku. To w ogóle nie jest doprawione. I w ogóle nigdy więcej nie podawaj mi takich dań.
Kurwa, Herman, mocne.
Czy jesteś pewien, że ilość pieprzu jest odpowiednia?
Bandura to wej.
Ty gotuj dalej, ale chyba tylko dla siebie. Jak człowiek idzie na wesele i wychodzi, to puszcza takiego pawia.
Patryk, zapraszam. Czy nie myślisz, że jest trochę za dużo tłuszczu? To
I ja pier... to jest głupie.
Jak tam jest pół kilo kiełbasy? To jak to może nie być tłuste?
Gdy cię tylko zobaczyłam, pomyślałam sobie, ten facet nadaje się do MasterChef. Było pyszne, a ty jesteś uroczy.
Ja pierdolę.
No i to tak szczerze, dla mnie to jest dzisiaj moje najlepsze danie.
Dajcie jej mój numer. Szmudzi, dziękuję suba.
To jest danie szefa kuchni. Jest to danie tak przemyślane, tak przewrotne.
Herman, nie no.
To co, mamy werdykt, wiemy?
Wiemy.
Nowy MasterChefa, dwunasta edycja zostaje...
Wygrałem MasterChefa! Blady, dziękuję bardzo. Adrian Ładzi, dziękuję za suba. Znowu tu jest S M S Street.
Spójrz na tą książkę. Jest wielka, jest gruba, ale na razie całkiem pusta. A już wkrótce będą w niej twoje przepisy.
Zostajesz częścią masterchefowej, szlachetnej rodziny.
No.
Dziękuję bardzo wszystkim. Dziękuję bardzo. Dziękuję wam wszystkim.
Dobra, ty się najbardziej upokarzająca. To nie mogę tego oglądać nigdy, nie. Zrobiłem to z ojcem.